Mariusz Skopek, witam serdecznie wszystkich użytkowników serwisu informacyjnego co za dzień kropka com kropka p l. Dziś moim i Państwa gościem jest prezydent Radomia, pan Andrzej Kosztowniak. Panie prezydencie, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzisiaj spróbujemy podjąć kilka tematów, wydaje się kluczowych dla naszego miasta. I panie prezydencie, od razu chyba przejdziemy do tego tematu, który od wielu, wielu lat jest największą bolączką naszego miasta, a mianowicie chodzi o bezrobocie. Według danych Powiatowego Urzędu Pracy to bezrobocie w dwa tysiące jedenastym roku spadło o ponad tysiąc osób. Jednak cały czas bezrobotnych w naszym mieście jest około dwudziestu tysięcy. Proszę powiedzieć, czy są cały czas jakieś konkretne plany, jak to bezrobocie zmniejszyć? Wiemy, że cały czas rozwija się między innymi ta specjalna strefa ekonomiczna.
Po chwili wrócę do tego, co Pan powiedział. Czy tysiąc osób mało, czy dużo? Zapewne z naszej perspektywy stanowczo za mało, ale odpowiadając już w sposób taki bezpośredni na pytanie, te działania są prowadzone. To nie jest tak, że ktoś jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki może wprowadzić system działań, który sprowadzi do tego, że w Radomiu będzie bezrobocie na poziomie trzech do czterech procent. One od wielu, wielu lat są prowadzone. Jest wprowadzony system z wszelkiego rodzaju ulg i zwolnień, które są dopuszczone polskim prawem, e, przydzielanym niejako, czy też e, dawanym w ręce samorządom. Są takie zwolnienia i ulgi dla przedsiębiorców. Cały system związany choćby z polityką nauczania, polityką przygotowywania poszczególnych obszarów inwestycyjnych sprowadza się do tego, abyśmy również zmniejszali to bezrobocie. Skala inwestycji, która przez ostatnich pięć lat w Radomiu była dużo większa, jak powiedzmy przez ostatnie, ostatnią dekadę, też powoduje to, że to bezrobocie spada. Czy to jest zadowalające? Ja śmiem twierdzić, że nie. I jako prezydent miasta, jako radomianin przede wszystkim tak stwierdzam, chociaż też pamiętajmy o tym, że jest to wynik stosunkowo dobry albo nawet bardzo dobry, jeżeli patrzymy na spadek i na pewną dynamikę tego, w jaki sposób to postępuje. Ja przypominam sobie dzień, w którym obejmowałem fotel prezydenta miasta pięć lat temu i wtedy mieliśmy bezrobocie na poziomie ponad dwudziestu pięciu procent. Dzisiaj mówimy o poziomie dwudziestu procent. Mówimy mniej więcej o spadku o ponad pięć procent. Dużo, ale i też mało. Chcielibyśmy zdecydowanie mniej. Wszystko, co robimy w sferze promocji, wszystko, co robimy w sferze inwestycji, zwolnień, ulg dla przedsiębiorców i systemie kształcenia ma właśnie sprowadzić się do tego, aby jak najmniej osób w Radomiu pozostawało bez pracy. Również wszelkiego rodzaju inwestycje, które nie zależą wprost od samorządu, a są determinowane i determinują cały system zatrudnienia. Mówię tutaj o inwestycjach rządowych, będą wpływać i wpływają w sposób bezpośredni na, na poziom bezrobocia w Radomiu i w regionie. Tutaj choćby wspomnę przebudowę trasy numer siedem, to zakończyliśmy i z tego się cieszymy. Niemniej jednak to, co dla nas najistotniejsze, to przebudowa drogi kolejowej z Warszawy do Radomia i tu bez wątpienia dojdzie do bardzo dużej zmiany cywilizacyjnej, ale i też w sensie zatrudnienia, zmiany dotyczące choćby budowy obwodnic i stworzenia właściwego klimatu, choćby poprzez proces informacji, też promocji naszego miasta, który w, no, w ostatnim czasie jest bardzo jednoznacznie ukierunkowany, w sposób bardzo jednoznacznie określony, rzekłbym nawet precyzyjny, ale to wtedy musiałbym się odnieść do słów, które no, charakteryzują dzisiejszą promocję naszego miasta, więc siły w precyzji, bo rzeczywiście takowa siła jest potrzebna i takowa jest w przypadku Radomia realizowana.
Siła w precyzji to kampania promująca Radom. Ta kampania trwa już od kilku miesięcy. Proszę powiedzieć, czy są już jakieś konkretne korzyści, jeśli chodzi o wprowadzenie tej marki? No i czy przede wszystkim sami mieszkańcy Radomia utożsamiają się z siłą w precyzji, w tym, że precyzja jest w nas?
Konkretne przykłady, o których mówimy, tutaj możemy rozpatrywać w kilku aspektach, z jednej strony gospodarczych, ale również tego, w jaki sposób sami postrzegamy, w jaki sposób mówimy również o samym Radomiu. Na pewno nie jest to proces, panie redaktorze, szanowni państwo, który jest procesem krótkim. Jest to proces długotrwały i proces, który wymaga od nas wszystkich bardzo jednoznacznego określenia się co do tego, jak chcemy sprzedawać siebie i nasze miasto. Jeżeli patrzymy na kwestię gospodarczą, bez wątpienia jest to coraz częściej podkreślane w Polsce, ale również są konkretne przykłady, choćby Ministerstwa Finansów, choćby firma Plisens, które podkreślają również, firma Plisens, która przyszła do naszego miasta i będzie realizować inwestycje, w sposób bardzo jednoznaczny podkreśliła to i mówi, że to jest coś, czego poszukuje się w ogóle w Polsce. Jest to unikatowa forma promocji miasta, oparta przede wszystkim o gospodarkę i o możliwości intelektualne danego obszaru. I myślę, że tutaj bez wątpienia są konkretne sukcesy, ale też musimy pamiętać o wewnętrznym przekonaniu się co do tego, że istnieje potrzeba spójnego komunikowania ze środowiskiem zewnętrznym, nas Radomian. Temu miała służyć i służyła cała kampania która była realizowana w poprzednim roku, ale myślę, że te zabiegi będą cały czas, cały czas trwały w kolejnych latach. Bardzo istotny obszar komunikacji w obszarze choćby sposobu wykształcenia nas, przypominania tego, co jest dzisiaj atrakcyjne na rynku pracy, atrakcyjne w przestrzeni publicznej, co powoduje, że młody człowiek dzisiaj może znaleźć dobrą pracę, może się rozwijać, co nie spowoduje frustracji. Bardzo się cieszę z zaangażowania radomskiego biznesu. Jest już kilka, czy też kilkanaście takich firm w Radomiu, które w sposób jednoznaczny utożsamiają się z tą marką, ale to, co istotniejsze, panie redaktorze, to potwierdzają tak naprawdę tą markę.
Mhm.
To nie jest marka oparta o widzimisię, to nie jest marka oparta o wyobrażenie, to jest marka oparta o fakty i te przedsiębiorstwa w sposób jednoznaczny to pokazują i zaświadczają. Wspólna promocja choćby z tymi firmami będzie powodowała to, że cały czas przekaz płynący z Radomia będzie perfekcyjny, będzie i, pe- i precyzyjny.
Precyzyjny. Panie prezydencie, wydaje się strategiczna inwestycja, mówię tutaj o lotnisku na Sadkowie. Do września dwa tysiące trzynastego roku lotnisko ma już funkcjonować, jednak tutaj są pewne problemy. Na jakim etapie w tej chwili jesteśmy, jeśli chodzi właśnie o powstanie na Sadkowie lotniska portu cywilnego?
Ja bym nie określił tego, panie redaktorze, w kategoriach jakichkolwiek problemów. Pamiętajmy, że wystartowaliśmy, w cudzysłowie używając terminologii lotniczej, z tym projektem kilka lat temu. W Radomiu mówiliśmy przez kilkanaście lat o projekcie, który był w sferze marzeń. Od kilku lat próbujemy go realizować, od kilku lat realizujemy go w sposób może i mozolny z, z pozoru, patrząc zupełnie z zewnątrz na to. Niemniej jednak miejmy świadomość tego, że do tego, aby zaistniał taki w ogóle port, musiało dojść do sytuacji porozumienia kilku ministrów, kilku administracji w Polsce, pozyskania dziesiątek różnego rodzaju dokumentów, stworzenia dziesiątek różnego rodzaju analiz. Niestety w polskich warunkach, ale nie tylko w polskich, tworzenie tego typu projektów jest procesem szalenie, ale to szalenie skomplikowanym i długotrwałym. W poprzednim roku na jesień otrzymaliśmy zgodę na utworzenie tego portu, więc kolejny bardzo istotny, bardzo istotny krok w dojściu do celu. Dzisiaj trwają wszystkie rzeczy związane, de facto kończą się związane z raportem środowiskowym, z pozwoleniami, wycinkami drzew, tworzeniem planów dotyczących choćby dróg kołowania, systemu nawigacji, wszystkiego, co z tym jest związane. I w momencie, kiedy będziemy mogli fizycznie powiedzieć, że mamy lotnisko, które spełnia podstawowe warunki i mamy lotnisko cywilne, wtedy bez wątpienia wychodzimy do partnerów zewnętrznych i przedstawiamy projekt jako projekt biznesowy. I to dla mnie jest szalenie ważne, aby zawsze to podkreślać. Ja to zawsze podkreślałem, a Wydaje mi się, że często niektórzy uciekają od takiego stwierdzenia. Projekt lotniska w Radomiu musi być projektem biznesowym. To nie jest projekt w kategoriach wizerunkowych, to nie jest projekt w kategoriach budowania pomników komukolwiek albo jednej, drugiej osobie, czy, czy nie wiem, konkretnej grupie osób. To jest projekt, który musi wytrzymać presję albo konkurencję innych projektów czysto biznesowych. Będziemy mieć wszystko, wtedy wyjdziemy w sposób otwarty do swoistego rodzaju licytowania się pomiędzy poszczególnymi zainteresowanymi tym projektem.